Cześć! Jako że mamy czerwiec, czyli Pride Month, postanowiłam zrobić takie jakby kalendarium o L G B T Q I A plus w serii The Sims. Pozwolicie, że będę mówić po prostu L G B T, bo to melodyjnie brzmi, jest krótkie i wiadomo, o co chodzi. I już na początku może powiem, że jeśli masz podejście na zasadzie niech sobie będą gejami, ale gdzie indziej, to bądź sobie nietolerancyjny, ale gdzie indziej. Po prostu nie oglądaj rzeczy, które cię denerwują. To chyba dosyć mądre. Zaczynajmy! Simsy właściwie nigdy nie miały większych ograniczeń. Już w pierwszej części nasz Sim mógł związać się z kim tylko chciał, a pary jednopłciowe mogły adoptować dzieci. I po dziś dzień się to nie zmieniło, a właściwie nawet rozwinęło się jeszcze bardziej, więc teoretycznie mogłabym ten film tutaj zakończyć. Ale jest kilka punktów w historii Simsów i też kilka smaczków i funkcji, na które chciałabym zwrócić uwagę. Pierwsza część miała premierę w dwutysięcznym roku. Nawet w Stanach Zjednoczonych, gdzie obecnie w każdym stanie pary jednopłciowe mogą wziąć ślub, w tamtych czasach ludzie nie byli tak tolerancyjni. No okej, część amerykańskiego społeczeństwa nadal nie jest tolerancyjna, umówmy się, ale wtedy taka możliwość w grze komputerowej mogła wzbudzać o wiele większe kontrowersje niż teraz. Niewątpliwie był to krok w stronę uświadomienia ludziom, że mężczyzna z mężczyzną i kobieta z kobietą to nic złego. W jedynce pary homo nie mogą co prawda wziąć ślubu, ale tam ceremonia ślubna to tylko interakcja, która dołącza drugiego sima do rodziny. Gra nie posiada żadnego oznacznika małżeństwa, więc tak, to oznacza, że można teoretycznie wziąć ślub z kilkoma simami. Taka ciekawostka, chociaż głównie chodzi mi o to, że no po prostu nie ma tam formalnie czegoś takiego jak małżeństwo. Ale fakt, że ta interakcja, ta ceremonia nie jest w ogóle dostępna dla par jednopłciowych, ale taka para może zamieszkać razem i również otrzymać telefon od opieki społecznej z propozycją adopcji dziecka. Tak samo jak pary heteroseksualne. W dwa tysiące czwartym roku przyszło The Sims dwa, a tam stworzono specjalny system preferencji seksualnych zapisany w pliku Sima. Domyślnie Sim jest nastawiony neutralnie na obie płcie, więc teoretycznie jest biseksualny, ale kiedy każemy mu wykonywać jakiekolwiek interakcje romantyczne z daną płcią, to dostosuje do tego swoje preferencje. Więc jeśli flirtuje z obiema płciami, to będzie miał zapisaną biseksualność. A jeśli tylko z jedną płcią, to tylko tą płcią będzie sam z siebie zainteresowany. Ale trudno tutaj powiedzieć o wrodzonych preferencjach, tak jak w życiu, bo jest to bardzo płynne i możemy sobie tym sterować jak tylko chcemy. Jednak co jest bardziej realistyczne, orientacja to całe spektrum wartości. Sim biseksualny może nadal trochę bardziej preferować jedną z dwóch płci. Genialne. I jest jeszcze też taka jedna rzecz, która nie do końca mogła zadowolić w tej części i jest to fakt, że formalizacja związku jednopłciowego nie nazywa się małżeństwem. Okej, jest traktowana na równi z małżeństwem, ale nazwano to związkiem partnerskim czy unią. W dodatku pragnienie zawarcia unii jest niżej punktowane niż pragnienie zawarcia małżeństwa. O ile w tamtych czasach takie określenie było raczej normalne, to teraz może się wydawać lekko obraźliwe. Jednak jest jedna rzecz, która jest tutaj bardzo urocza.
Rodzice są świadomi preferencji swoich dzieci i w przypadku na przykład syna geja będą mieć pragnienie, że dziecko zawiera związek partnerski, a nie bierze ślub. Za to sformalizowana para jednopłciowa może marzyć o adopcji dziecka. W takim związku nie zdarza się pragnienie posiadania dziecka naturalnie, bo nie jest to możliwe, jeśli nie mamy żadnych modyfikacji. W aktualizacji do dodatku Nocne Życie, więc również z każdym późniejszym dodatkiem, do gry dodano system atrakcyjności, czyli chemię. I orientacja jest w niej nadal respektowana, ponieważ jeśli sim odczuwa niechęć do danej płci, czyli ma ujemne punkty, w ogóle nie będzie wtedy podglądu chemii z simami tej płci. Jest w grze kilku simów, którzy od startu mają przypisaną nieheteronormatywność. Co prawda sprawdzić orientację można tylko za pomocą modów lub programu Simpe, ale wpływają one też na zachowanie simów, więc zdecydowanie był to zabieg umyślny. Przedstawię wam listę tych simów, ale zaznaczę, że brałam pod uwagę tylko tych z dodatnimi lub ujemnymi punktami preferencji, bo zero punktów w każdą stronę to domyślna wartość, tak jak wspomniałam. Lecimy! Cecylia Papuszka, biseksualna. Nerwus jakiś. Ma neutralny stosunek do mężczyzn, ale odrzucają go kobiety, więc można uznać, że jest gejem. Tytania Jutrzenka, biseksualna. Kent Capulet. Mimo że coś mocno kiełkuje między nimi Bianką na starcie gry, według plików jest homoseksualny. Chociaż kobiety go nie odrzucają, więc nadal jest w stanie mieć z nimi chemię i tak dalej. Ariel Capulet. Biseksualna, mimo że jest dopiero małym dzieckiem. Jerzy Spławik. Gej. I tak wiem, że jest żonaty. Podobny przypadek jak Kent, bo kobiety go nie odrzucają, ale ma dodatnie punkty przypisane w stronę mężczyzn, więc ciekawa sprawa. W dwa tysiące dziewiątym roku powitaliśmy Sims trzy, gdzie każda formalizacja związku niezależnie od płci zakochanych to po prostu małżeństwo. Mimo że Sims trzy wyszło o kilka lat wcześniej niż legalizacja małżeństw jednopłciowych w U S A. Może było to po prostu lenistwo programowania, ale wygląda jak kolejne działanie w stronę większej tolerancji w rzeczywistym świecie. Pary jednopłciowe mogą też nadal adoptować dzieci. Ale w ostatnim wydanym dodatku, czyli Skok w przyszłość, możemy zrobić biologiczne potomstwo simom tej samej płci. Kiedy wybierzemy się w podróż w czasie do Oasis Landing, tam w szpitalu możemy za pięć tysięcy simoleonów wytworzyć bobasa z genów dwóch dowolnych simów. Dzieje się to bez ciąży, po prostu simowie po chwili wychodzą ze szpitala z gotowym już niemowlęciem. Kwestia preferencji simów wygląda tutaj bardzo podobnie jak w The Sims dwa, ale z tego co wiem, żaden sim istniejący już w grze nie ma ustawionej konkretnej orientacji. Możemy jedynie doszukać się sugestii, że dany sim nie jest hetero. I właściwie to jest bardziej widoczne niż preferencje w dwójce, gdzie trzeba było albo bardzo mocno przyglądać się zachowaniom simów, albo zajrzeć do plików gry przez specjalny program. W Sims trzy nastąpił pierwszy taki prawdziwy wysyp simów L G B T.
Pierwszy z nich pojawił się już w podstawce i jest to Gobias Coffee. W jego biografii wyczytamy, że nigdy nie znalazł partnerki, bo bardziej odpowiada mu męskie towarzystwo. Nie wiemy na sto procent, czy jest gejem, bo nie ma żadnej relacji z mężczyzną, ale sugestia jest dosyć silna. Zwłaszcza, że po pierwsze jest inspirowany postacią Tobiasa z serialu Arrested Development. Tobias w samym serialu jest podejrzewany o bycie gejem, mimo że ma żonę i córkę, z czego lecą ciągle żarciki. Po drugie, ojciec Gobiasa ma na imię Gaylord, co mogło być pewną wskazówką w formie zabawy słownej. W mieście Aurora Skies, dostępnym w store, jest rodzina składająca się z dwóch mężczyzn i dziewczynki adoptowanej przez jednego z nich. Ci faceci są ponoć nierozłączni i są najlepszymi przyjaciółmi, ale nie ma między nimi żadnej romantycznej relacji, więc możemy tylko snuć domysły, czy coś między nimi rzeczywiście jest. Dlatego oficjalnie jako pierwszą parę jednopłciową, która kiedykolwiek pojawiła się w Simsach, uznaje się rodzinę Shear z otoczenia Roaring Heights, które też można kupić w store albo na Origin i jest trochę drogie. Rodzina Shear to małżeństwo dwóch kobiet, które mają wspólnego biologicznego syna stworzonego dzięki nauce, a przynajmniej tak wynika z ich opisu. Możliwe, że skorzystały z oferty w Oasis Landing. W tym samym mieście jest jeszcze małżeństwo Davis-Welles, które jest co prawda między kobietą a mężczyzną, ale Simowie mają na boku romanse z osobami tej samej płci. W Roaring Heights dodano najwięcej wątków L G B T i ma to sens, jeśli zauważymy, że to miasto zostało wydane jako ostatnie, raptem dziewięć miesięcy przed premierą następnej części Simsów. Jest jeszcze kilka rodzin w różnych otoczeniach, u których gracze doszukują się pewnych wskazówek, że Simowie są homo lub biseksualni. Rok dwa tysiące czternasty przyniósł nam The Sims cztery. Tam mamy na tyle dużą kontrolę nad światem Simów i ich historiami, że nie ma czegoś takiego jak orientacja. Można powiedzieć, że każdy Sim jest z natury biseksualny, czy może nawet panseksualny. Nic nie stoi na przeszkodzie do związku z absolutnie kimkolwiek, bo to my decydujemy, a Sim nie ma nic do gadania. drugiego czerwca dwa tysiące szesnastego roku, również z okazji Pride Month, jak mniemam, w ramach jednej z wielu darmowych aktualizacji dodano do gry funkcje, które, mówiąc delikatnie, nie każdemu się spodobały. Od tamtej pory w trybie tworzenia lub edycji Sima mamy menu dodatkowych opcji, do których używania nikt nas nie zmusza, ale jednocześnie mocno urealistyczniają rozgrywkę i nie jeden gracz ucieszył się, że wreszcie może stworzyć w Simsach prawdziwego siebie. Możemy tam wybrać rzeczy związane z tożsamością płciową Sima, więc dzięki temu możemy w trakcie rozgrywki zrobić korektę płci, a także stworzyć kogoś transpłciowego czy drag queen, ale też Sima bezpłodnego. Można też zrobić tak, żeby dwie kobiety lub dwaj mężczyźni mogli mieć potomstwo w sposób naturalny. Oraz że kobieta może robić siku na stojąco. Kurde, jaka wygoda. Te dwie ostatnie funkcje wzbudziły chyba największe oburzenie, bo zostały uznane za nierealistyczne i zbyt udziwnione. No tak, bo kosmiczna ciąża u facetów występująca w Simsach od dwa tysiące czwartego roku po dziś dzień wcale nie jest udziwnieniem. Były jakieś tam argumenty, że dzieci nie zrozumieją, o co chodzi, że coś tam, ale chciałabym zaznaczyć, że Simsy są teoretycznie dozwolone od lat dwunastu, A to, że w grę grają dzieci bez nadzoru rodziców, to już nie jest wina twórców. Myślę, że więcej uwagi powinno się poświęcić kwestii murowania basenu dookoła, kiedy sim jest w środku. Bo usuwanie drabinki już teraz nic nie daje. Jednak trzeba przyznać, że takim naprawdę głównym zarzutem dla tej aktualizacji nie były same funkcje, a raczej fakt, że na polskiej stronie The Sims w ogóle nie wspomniano, że zostały one dodane. Na oryginalnym anglojęzycznym portalu wszystko było dokładnie opisane, a w Polsce miało się wrażenie, że zostało to niejako zatajone. Po wielu skargach naprawiono ten błąd. Bardzo przydatną funkcją tej aktualizacji jest też zniesienie ograniczeń między płciami co do wyboru fryzur i ubrań, no i też makijaży. Możemy wyłączyć domyślne filtry i ustawić na przykład mężczyźnie jakieś stylowe upięcie włosów, a kobiecie bardzo szerokie bojówki czy jakiś inny stereotypowo męski ciuszek. I wyglądają super. Dzięki temu można zrobić faceta z warkoczem, bo normalnie nie można było. Daje to o wiele więcej możliwości niż wcześniej. Te tak zwane opcje gender nie są przypisywane losowo generowanym simom, a przynajmniej nie powinny, ale jak to w Simsach zawsze może się wkraść jakiś błąd. Jednak do tej pory do gry oficjalnie dodano trzech simów, którzy korzystają z nowych funkcji. W dodatku Zostań Gwiazdą jest Izzy Fabulous, który mimo bycia mężczyzną zarówno biologicznie, jak i tożsamościowo, ma przypisany głos domyślnie kobiecy. Izzy występuje też w mobilnej odsłonie gry. W pakiecie rozgrywki Kraina Magii jednym z czarodziejów jest Morgan Ember, którego tożsamość jest trudno określić. Według ustawień w grze jest mężczyzną, ma męską sylwetkę i nie może zajść w ciążę, ale jednocześnie nie może też zapładniać, więc jest w zasadzie bezpłodny, nie może też załatwiać się na stojąco i preferuje kobiece ubrania. Być może ta mieszanka cech miała sugerować, że Morgan jest niebinarny, ale nie ma takich neutralnych, międzypłciowych określeń, więc mimo wszystko jest traktowany jak mężczyzna. Właściwie to czy koniecznie musimy mu przypinać jakąś etykietkę? Jest jaki jest. I jeszcze w dodatku wyspiarskie życie jest Lia Awata, o ile tak się wymawia to nazwisko, która jest kobietą, ale ma ustawioną męską sylwetkę. Są też dwie rodziny w związkach jednopłciowych. W dodatku psy i koty do gry zostaje dodane nowe otoczenie, Brindleton Bay, a w nim małżeństwo dwóch mężczyzn, którzy wspólnie wychowują małą buldożkę francuską imieniem Rosie. Są to Brant i Brent, Brant i Brent, czyli faceci z prawie identycznymi imionami. Brant to ten wysportowany, a Brent to ten artysta. Tak pamiętam. Rozróżniam. Sporo graczy ma tendencję do rozbijania ich związku i łączenia któregoś z nich ze swoją simką, co osobiście uważam za zbrodnię. No ale każdy ma prawo grać jak chce, no nie? Rozumiem, że któryś z nich może być bi, a poza tym obaj są atrakcyjni, ale toż dajcie hejkingom żyć. I wracając do Morgyna, też zdarza się, że ludzie robią mu korektę płodności i sprawiają, że może się rozmnażać, bo też w sumie jest dosyć atrakcyjnym simem. Z jednej strony trudno się dziwić, ale z drugiej, no taki już był, więc może taki powinien zostać? Nie wiem. W dodatku wyspiarskie życie również dostajemy nowe otoczenie zwane Sulani, a w nim tym razem małżeństwo dwóch kobiet. Jest to rodzina Nata, a jej członkowie to Oliana, Leila i Tain.
Leila, mimo bycia żoną Oliany, ma inne nazwisko, najwyraźniej postanowiła go nie zmieniać. Tane dzieli nazwisko z Olianą, bo jest jej biologicznym synem, prawdopodobnie z poprzedniego związku, o którym nic nie wiemy. Ciekawe, że co do karier i zainteresowań Oliany i Leili, trochę powtórzył się schemat hackingów. Tutaj też jedna simka pracuje w sporcie, a druga jest artystką. I też w przeróżnych zwiastunach dodatków, wśród simów stworzonych przez Maxis i wrzuconych do galerii, czy tych na okładkach, znajdziemy mnóstwo wątków L G B T. No chyba aż nie mam czasu tego wszystkiego wymieniać. Takich simów i całych rodzin na pewno będzie już tylko więcej. To jest stan na początek czerwca dwa tysiące dwudziestego, jak coś. O ile w poprzednich częściach trochę tak wciskano tych simów gdzieś ukradkiem, w Sims cztery twórcy przestali się patyczkować i nastąpiło całkowite otwarcie tematu. Tutaj nie mam już żadnych wątpliwości, że ma to promować tolerancję nie tylko w U S A, ale na całym świecie. I bardzo dobrze. Czego w takim razie jeszcze nie ma? Oprócz wspomnianej wcześniej niebinarności, nie ma też aseksualności i aromantyczności. Nie można stworzyć sima, który będzie niezdolny do bycia we flirciarskim nastroju i w ogóle niezainteresowanego tematem. Sama miałam taką simkę w swojej rozgrywce i większość jej osobowości trzeba było sobie dopowiadać i na pewne rzeczy nie zwracać uwagi, chociażby właśnie flirciarski nastrójnik, mimo że w grze są dostępne flagi osób aseksualnych i aromantycznych. Te flagi też doszły w jednej z aktualizacji. Bardzo fajna sprawa. Jak zebrałam te wszystkie informacje, to teraz widzę, że nigdy nie było w Simsach czegoś takiego jak wrodzone preferencje. Okej, kontrola kontrolą, ale skoro mamy już te wszystkie ustawienia w Sims cztery, to dobrze by było móc tam też ustawić orientację Sima. Żeby nie było tak, że totalnie każdego z każdym można połączyć do woli, że tego przysłowiowego hackinga możemy sobie ukraść do związku hetero i wszystko gra. O wiele lepiej by było, gdyby można było w ogóle wyłączyć albo znacznie ograniczyć romantyczne interakcje wobec jednej płci, jeśli Sim nie jest nią zainteresowany. Wiadomo, że na wszystko znajdzie się mod, ale jednak mody a oryginalna gra to dwie różne rzeczy. Chciałabym podziękować Małgorzacie za stworzenie tabelek z preferencjami simów z dwójki, która znacznie ułatwiła mi research, oraz mojej wspaniałej moderacji za możliwość skonsultowania się, kiedy czegoś nie byłam pewna w tym temacie. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego z tego filmu, a jeśli nie, to fajnie chociaż tak sobie ułożyć różne informacje i zrobić pewne porównania. Życzę wam przyjemnego miesiąca dumy i jak zwykle dziękuję bardzo za oglądanie, subskrybujcie, że zmuszałam i widzimy się w następnym. Pa!